W najważniejszym meczu dnia, czyli o tytuł, spotkały się zespoły Młode Wilki i Suchary na sto jeden. Więcej szczęścia i przede wszystkim umiejętności, dodajmy o włos, mieli ci drudzy. Ekipa w składzie Grzegorz Górka, Sylwester Jędrysiak i Tomasz Teleńczuk mogła unieść ręce w geście triumfu. Bohaterem zwycięzców okazał się Górka, który zainkasował komplet punktów. To był bardzo dobry sezon w wykonaniu ekipy Suchary na sto jeden. Czapki z głów jednak też przed finalistami, którzy złoto przegrali jedynie jednym pojedynkiem. Oni też zasługują na słowa uznania za wybitną grę w drużynowej lidze squasha w obiekcie Redeko przy Strzegomskiej. W finale team Młode Wilki reprezentowali Gaweł Konefeld, Bartłomiej Podgórski i Mikołaj Rogalski. Indywidualnie najlepiej w decydującym pojedynku ligi wypadł Rogalski, dostarczając swojej drużynie dwa finałowe punkty. Mecz o złoto rozgrzał do czerwoności. Podobnie było też w batalii o trzecie miejsce. Do rywalizacji przystąpiły ekipy Wesołe Pesele i Zielińscy and Friends. Zwyciężyli ci pierwsi też po pasjonującej walce. Wynik pięć cztery mówi sam za siebie. Duży wkład w najniższy stopień podium miała cała drużyna. Nie było bowiem jednego lidera. Po dwa punkty zdobyli Jakub i Mateusz Zielińscy. Jeden dołożył Radosław Skubis. Pokonani wystąpili w zestawieniu Damian Hanaj, Andrzej Kisielewicz i Tomasz Wróbel. Dziękujemy zawodnikom za tygodnie sporych emocji. Oglądać umiejętności większości ekip zgłoszonych do drużynowej Ligi Squasha to była prawdziwa przyjemność. Czekamy na kolejne turnieje w Centrum Squasha Redeko przy Strzegomskiej we Wrocławiu. Ponieważ zadowolone są zespoły, to my też jesteśmy zadowoleni. Tak o jesiennej edycji mówią włodarze ligi. Pozytywną ocenę zmagań wystawili między innymi zawodnicy, którzy przybyli na wręczenie nagród.
Większość zawodników jest zadowolona, zresztą potwierdzeniem było zakończenie, gdzie w minioną niedzielę w kręgielni Sky Towerze odbyło się wręczenie pucharów, a statuetek dla najlepszych zespołów i drużyn.
To za nami, a co przed nami? Na pewno w marcu rozpoczną się pierwsze gry jedenastej edycji Spartan Cup. Wizytówką będzie nowo zaprojektowana strona internetowa rozgrywek.
Już teraz zapraszamy zespoły do zapisów do jedenastej edycji. Miejsce to samo, e, oczywiście te same warunki, no i wreszcie mamy już nową stronę internetową, o której chciałem powiedzieć, bo to była taka troszeczkę nasza pięta achillesowa.
W chwili obecnej już można wejść na Spartan Cup, nowa, nowoczesna strona internetowa, bardzo dużo a, da informacji i to będzie naprawdę dużą atrakcją.
We Wrocławiu jest kilka lig amatorskich w piłkę nożną. Dlaczego warto zagrać akurat w Spartan Cup?
Warunki lokalowe, które mamy jeden z lepszych w mieście, czyli bardzo dobre boisko, no i do tego zaplecze szatniowe, parking, bar fitness, no i oczywiście obsługa sędziowska, czyli, czyli opieka prosto naszego trenera, sędziego pana Piotra Piejki.
Zapisy do ligi podobne będą do tych w sezonach wcześniejszych. Wciąż poszukujemy partnerów, aby zespoły miały lepsze nagrody, mówią w Spartanie.
Zasady udziału będą bardzo podobne jak w dziesiątej edycji, również bardzo podobne będzie wpisowe, jeżeli to będą jakieś niewielkie zmiany na plus, minus. Również staramy się pozyskać kolejnych partnerów, aby uatrakcyjnić nagrody dla, dla, dla zawodników, dla najlepszych zespołów, ale oczywiście dalej współpracujemy z firmą, która nas wspiera od wielu lat, czyli firmą Promosport pana Jacka Jackiewicza.
Więcej o lidze na stronie w w w kropka spartan cup kropka p l. Na oficjalne ogłoszenie kalendarza startów jeszcze musimy poczekać. Nieoficjalnie jednak możemy zdradzić, że wszystko jest już ustalone.
Znamy już ramowy, no jeszcze nieoficjalny plan gonitw na dwa tysiące piętnasty rok. Rzeczywiście będzie tyle samo dni wyścigowych co w zeszłym roku, czyli siedemnaście. Zaczynamy dwudziestego szóstego kwietnia, kończymy dwudziestego piątego października, a w środku najważniejsze gonitwy takie jak w poprzednich sezonach. Tu no oczywiście szczyt sezonu, pierwszy weekend września, Wielka Wrocławska, Wielka Partynicka, czyli najważniejsze próby międzynarodowe dla koni płotowych i przeszkodowych. Na początku sierpnia Oaks, najważniejsza gonitwa dla trzyletnich klaczy pełnej krwi angielskiej, która tak znakomicie została przyjęta w ubiegłym roku przez wrocławską publiczność. Trzynastotysięczny tłum oklaskiwał, dopingował najlepsze klacze z Czech, Niemiec i Polski. Będzie też nagroda prezydenta miasta Wrocławia tradycyjnie na początku czerwca. Nagroda Konstelacji z kolei to y, takie spotkanie na szczycie klaczy trzyletnich i starszych w październiku.
Ani mniej, ani więcej dni wyścigowych. Dlaczego?
Jest to optymalna liczba dni wyścigowych na Partynicach i myślę, że no, sukcesem jest to, że udało się ją utrzymać.
Przygotowania do sezonu dwa tysiące piętnastego wystartowały tuż po zakończeniu zmagań dwa tysiące czternastego. W pełnym treningu są konie, aura jest dla nich i trenerów bardzo łaskawa.
Pogoda rzeczywiście sprzyja treningowi koni i przygotowaniom do sezonu. Bieżnie są miękkie, można bez przeszkód szlifować formę i kondycję koni.
Warto do, dodać, że w stajniach e, przygotowuje się do sezonu pełna stawka koni. E, Z poprzednich lat e, zostały takie znane konie jak Habana, zwyciężczyni Wielkiej Wrocławskiej sprzed, z dwa tysiące trzynastego roku, Negro Czacza, e, która wygrała rywalizację czterolatków. Te konie nadal trenują pod okiem Michała Borkowskiego, podobnie jak Normana, Tuchola, znane konie, klacze, które wygrywały gonitwy płaskie, płotowe. Również Michał Borkowski ma nową, ciekawą klacz Jałtę, która bardzo dobrze biegała przez kilka sezonów na Służewcu, wygrywając wiele gonitw. Z kolei Robert Świątek nadal przygotowuje Springa, rewelacyjnego i sensacyjnego zwycięzcę w Pardubicach. No i z zaciekawieniem będziemy śledzić, jak zadebiutuje Brego.
Niektóre konie też zmieniły trenera.
Wiesław Kryszyłowicz ma kilka ciekawych koni płotowych, które poprzednio były w stajniach innych trenerów. Jest tam Nechius, Leading Light, Nick of the Star. Małgorzata Kryszyłowicz nadal trenuje Amadorę, która tak znakomicie sobie radziła w, zesz- w zeszłym sezonie, wygrywając dwie gonitwy, ani razu nie będąc poza płatnym miejscem. U Tadeusza Dębowskiego są dwa trzylatki, które już w debiucie w zeszłym roku podniosły po zwycięstwie, także koni jest tyle, ile potrzeba.
Tor zaprasza na swoją stronę internetową, tam wszelkie szczegóły dotyczące jego działalności. Meronk, który trenuje między innymi na wrocławskim polu Toya Golf and Country Club, otrzymał zaproszenie do turnieju Jones Cup. Jego wygranie pozwoliłoby mu na zagranie w turnieju P G A Tour, czyli wśród zawodowców. Jeżeli to nie pokazuje rangi zawodu, wystarczy spojrzeć na nagrody. Ich pula w tym turnieju to ponad pięć milionów dolarów. Właśnie w Jones Cup swoje kariery rozpoczynali zawodnicy, którzy odnosili sukcesy. Luke Donald, Rickie Fowler czy Bubba Watson. Te nazwiska potwierdzają tyle, że Jones Cup to turniej, w którym gra czołówka golfowych talentów, które występują na uczelniach w Stanach Zjednoczonych. Meronk to według wielu ekspertów zdecydowanie najlepszy polski golfista amator, czego potwierdzeniem jest właśnie zaproszenie na turniej. Na co dzień studiuje na Uniwersytecie East Tennessee. Polak ma za sobą świetny rok w N C A A w zestawieniu czołowych golfistów lig uczelnianych przygotowanym przez prestiżowy magazyn Golf Week zajął wysokie czternaste miejsce. Turniej Jones Cup zostanie rozegrany w dniach trzydziestego pierwszego stycznia, pierwszego lutego. Za młodego wrocławskiego golfistę oczywiście trzymamy kciuki.
Wrocławscy piłkarze ręczni wygrali towarzyski turniej w Opatówku pod wodzą Daniela Grobelnego, zastępującego z powodu choroby szkoleniowca Piotra Przybeckiego. Śląsk w meczu półfinałowym pokonał drużynę z Piotrkowa, a następnie w finale ekipę M K S-u Kalisz.
Pojechaliśmy no, troszeczkę w osłabionym składzie, no ale jakoś starczyło nam sił zagrać te dwa mecze. Myślę, że to jest dobry prognostyk na, na ligę. Myślę, że dołączą nas chłopacy, którzy teraz mieli kontuzję i myślę, że będziemy w pełni dyspozycji na pierwszy mecz drugiej rundy.
Wczoraj wrocławianie sparowali z Górnikiem Zabrze, przegrali różnicą ośmiu bramek.
To jest ten okres, w którym troszeczkę mamy większe obciążenia. Będziemy dopiero w tym tygodniu schodzić z tego obciążenia. No, chłopacy będą pomału wracać do drużyny. Myślę, że jeszcze te dwa tygodnie do rozpoczęcia meczu z, z Kielcami będą już wszyscy w dyspozycji, będziemy mogli spokojnie walczyć o utrzymanie w tej lidze.
Mecze towarzyskie są niezbędne w przygotowaniach.
Założenia są, były proste, trzeba było poszlifować zagrywki, trzeba było ograć zawodników bardziej tych, którzy nie grali. No, zrobiliśmy to, wszystko idzie w dobrym kierunku i patrzymy perspektywą w przyszłość bardzo optymistycznie.
Szczypiorniści przyznają, że nieco już czekają na mecz otwierający drugą rundę Superligi. Do Wrocławia przyjedzie wielkie Vive Kielce.
Dobrze jest zacząć z mistrzem Polski, dobrze wejść w, w ligę. Jeśli się uda dobrze zagrać zawody, to może kolejne mecze, które są arcyważne dla nas, będą dla nas korzystne.
Wrocławianie przygotowują się nie tylko pod mecz z Vive, ale przede wszystkim pod kolejnych przeciwników.
Treningi to po to służą właśnie, żeby cały czas podnosić swoje umiejętności, pokazywać pewne rzeczy, które, których brakuje na, na, w danym momencie. No, mamy, mamy jakieś tam problemy z powrotem do obrony, no ale myślę, że to większość zespołów takie problemy ma, każdy trenuje, każdy chce poprawić jak najszybciej swoją pozycję w tabeli, więc my też się na tym skupiamy, żeby przede wszystkim wygrywać zespołami, z którymi mamy wygrywać. Wiadomo, że nie będziemy rzucać się tutaj na Kielce czy na, na Płock, bo to jest nierealne, ale zespoły typu Głogów, Lubin, Gdańsk są w naszym zasięgu i myślę, że niedługo z tymi zespołami będziemy grali i pokażemy, że nas stać na zwycięstwo.
Pierwszy mecz Superligi w dwa tysiące piętnastym roku Śląsk rozegra u siebie siódmego lutego, podejmie Vive Targi Kielce. Ferie w gimnazjum numer piętnaście i szkole podstawowej numer siedemdziesiąt jeden to przede wszystkim sport. Kolonie są atrakcyjne, bo nie ograniczamy się do jednej dyscypliny, mówią organizatorzy.
Zajęcia na sali gimnastycznej i na ergometrowni, ale korzystamy z tego, że jest lodowisko, korzystamy z basenu, doskonale się sprawdzają zajęcia na basenie.
Pływackim, bo mamy do swojej dyspozycji cały basen, więc możemy, dzieląc dzieci na grupy pod względem ich umiejętności, doskonalić, a nawet w niektórych przypadkach prowadzić trening pływacki.
Dziś zmaganiami na ergometrze podsumowano pierwszy turnus sportowych zajęć. Patrząc na zaangażowanie i pasję dzieci, widać, że był to świetny pomysł.
Nie wiedzieliśmy, że takie szkraby ośmiodziesięcioletnie tak sobie doskonale poradzą na ergometrach wioślarskich. Oczywiście kończymy pierwszy turnus ferii, a więc połowa ferii właściwie prawie już za nami. I chcieliśmy tymi zawodami i taką sportową rywalizacją na ergometrach dokończyć, zakończyć jakoś zmagania pierwszego turnusu.
Słowa Ewy Gancarz z Pegaza potwierdza jeden z wychowawców.
Ja sam y, bardzo ekscytowałem się. Tutaj moja drużyna składająca się głównie z dziewczyn zawalczyła. Wszyscy są bardzo zadowoleni. Ogólnie na naszej półkolonii bardzo dużo sportu uprawiamy. Mamy treningi z samoobrony, mamy treningi taneczne, mamy treningi z piłki nożnej, z koszykówki. Dzieci chodzą na lodowisko, także całe ferie na sportowo.
Niektóre dzieci właśnie podczas półkolonii pierwszy raz miały do czynienia z wioślarstwem lub jazdą na łyżwach. To, że pokazujemy im nowe aktywności, to świetna sprawa. W dodatku odciągamy je od komputerów, mówią wychowawcy.
Dzieci y, dowiedziały się dzisiaj, na początku mieli lekcję, na której wytłumaczono, o co chodzi w wioślarstwie, co to są ergometry, trudne słowo dla nich, a teraz już wszyscy sobie z tym radzą. Tak samo na lodowisku, większość z nich pierwszy raz miała łyżwy na nogach. Nie obyło się bez płaczu, ale w końcu jak wyszli, to wy, wrócili wszyscy zadowoleni. Także myślę, że to bardzo dobra inicjatywa, bo dzieci od, odrywają się od komputerów, od telefonów. Tutaj przyszli do nas na zajęcia, mówią, że zapomniałem telefonu, zapomniałem czegoś, a teraz wszyscy się bardzo dobrze bawią, mimo że nie ma żadnej elektroniki.
Dla tych, którzy chcieliby zapisać swoje dzieci na sportowe półkolonie, nie mamy dobrych wiadomości. Lista uczestników na drugi turnus jest już dawno zamknięta. To znak, że był to udany pomysł, który oczywiście w kolejnych latach trzeba rozszerzać.
Niestety nie, mamy koniec, mamy już od, od chyba czterech dni, no już, już nie mamy miejsc, ale jest to informacja na przyszłość, że jest taka potrzeba i na pewno w przyszłości, na przyszły rok pomyślimy o tym, aby ta półkolonia mogła, mogła dotyczyć większej liczby dzieci.
Półkolonie odbywają się od poniedziałku do piątku od godziny siódmej rano.